Moi drodzy, dlaczego decyzja powinna być radykalna, powinna nas odcinać od przeszłości, dlaczego powinna być konkretna i z mocą? Otóż chodzi o to, że cały czas w naszych filmikach dotyczących decyzji my chcemy dotrzeć do naszego mocniejszego startu. My chcemy, aby nie było sytuacji, że chcemy po raz kolejny mieć jakieś, po raz kolejny podejmować nowe wyzwania i lądować w tym samym miejscu rok do roku, tylko my chcemy mieć mocniejszy start tym razem. Tym razem chcemy, aby raz podjęta decyzja prowadziła nas do konkretnych działań, do lepszych wyników, do zupełnie innej jakości działania niż miało to miejsce wcześniej. I nasza decyzja ma być konkretna, radykalna, ma prowadzić do konkretnych działań. Wcześniej być może podejmowaliśmy decyzję dlatego, że trzeba ją było podjąć, ale ona taka nie była do końca z mocą, ona taka, no trzeba ją było podjąć, więc podejmujemy, ale w sumie to baliśmy się tej decyzji i cały czas żeśmy się zastanawiali, czy dobrze zrobiliśmy, a może trzeba było inaczej, a może nie, a może tak. I to nie była konkretna decyzja. My w tej chwili mówimy o radykalnej, konkretnej, mocnej decyzji, takiej, która daje nam 100% mocy do działania. Chodzi o to, żeby nasza decyzja była nieodwracalna. Słowo nieodwracalna mówię o, żeby mnie tu nikt nie chwytał za słowo. Czasami decyzję trzeba odwołać i trzeba odwrócić, natomiast chodzi o to, że często jest tak, że ludzie odwołują non-stop swoje decyzje i tak raz działają, raz nie działają i nie bardzo wiadomo, czy działają, czy nie działają i ich decyzje nie powodują stuprocentowego pójścia w danym kierunku. My tutaj mówimy o podjęciu decyzji i o decyzji prowadzącej do działania, do takiej, która odcina nas całkowicie od przeszłości. Jeżeli mamy decyzję konkretną, nieodwracalną, która nas odcina od przeszłości, to nie mamy tych wyrzutów sumienia. Nie mamy tych wyrzutów. Oczywiście, nawet jeżeli ta decyzja była błędna, bo i takie się zdarzają, To właśnie dlatego, że jest konkretna, radykalna, właśnie dlatego, że jest prowadząca do działań i nieodwracalna, to mimo że była błędna, to i tak nie ma wyrzutów sumienia, dlatego że my mamy zupełnie inną jakość podejmowania decyzji w tej chwili. My chcemy, aby decyzje nas odcinały od przeszłości, dawały 100% mocy, powodowały, że działamy. Bardzo często <clears throat> właśnie na szkoleniach menedżerskich szczególnie i na coachingu rozmawiamy często na temat siły decyzji, na temat tego, czy decyzja została podjęta dlatego, że po prostu trzeba ją było podjąć, czy decyzja została podjęta jako mocna, konkretna, radykalna, nieodwracalna, przeanalizowana i jako decyzja, która daje konkretną siłę firmie, ponieważ podjął ją konkretny menedżer i wszyscy wiedzą, że skoro on podjął decyzję, to znaczy, że tak w firmie ma być. Co innego, tak samo, słuchajcie, no tak samo w rodzinie. Bardzo często, jeżeli jest w rodzinie system taki menedżerski, liderski, to wiadomo, że skoro mama albo tata mówi tak, a nie inaczej, to dzieci wiedzą, że tak ma być. No często w tej chwili jest tak, że no, tata albo mama no proszą dziecko, żeby no ewentualnie w taki, a nie inny sposób się zachowało. No niestety różnie to bywa. Ale to akurat nie jest temat na ten odcinek. Na ten odcinek w tym odcinku mówimy o tym, że nasza decyzja ma być konkretna, radykalna, nieodwracalna, ma dać nam 100% mocy. I jeżeli my wcześniej, gdzie mówiliśmy na innych filmikach, rozważaliśmy plusy, minusy, konsekwencje, różne tematy również etyczne, to skoro podjęliśmy naszą decyzję, to działamy. Działamy, temat powoduje, że działasz, jesteś zdecydowany, masz 100% mocy i nie od jutra. Nie od jutra. Od dzisiaj i nie po południu, tylko teraz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Serdecznie zapraszam do tego, aby pooglądać inne odcinki, inne filmy. Serdecznie zapraszam Cię do tego, aby zasubskrybować kanał, żebyś dostawał więcej informacji i nie tylko na temat decyzji, ale generalnie na temat mocniejszego startu, ponieważ cała misja kanału jest właśnie taka, aby pokazać, jak mamy wystartować mocniej, ponieważ bardzo często zdarza się, że Jesteśmy w sytuacji, kiedy po raz kolejny popełniamy te same błędy, po raz kolejny startujemy od nowa, ale ten start jest cały czas ten sam. My chcemy wystartować mocniej, konkretniej, chcemy mieć zupełnie inne wyniki i podejmujemy decyzję i bardzo inna, bardzo istotna informacja. Jakość decyzji przekłada się na jakość wyników. Pozdrawiam Cię serdecznie. Zapraszam na kolejne filmy.